Kienbergpark to jeden z największych i najbardziej zróżnicowanych parków Berlina, położony w dzielnicy Marzahn-Hellersdorf, tuż obok słynnych Ogrodów Świata. Park zajmuje powierzchnię 60 hektarów, a jego centralnym punktem jest wzgórze Kienberg o wysokości 110 metrów.
Hejka, witam Was z pięknego miejsca. Słuchajcie, mamy ładną pogodę. Jest rano, dopiero co wstałem, zarzuciłem sobie trochę węglowodanów i biegamy, biegamy. Jest gdzie, jest ślicznie. Mamy tutaj Ogród Świata, czyli Garten der Welt, tak zwany. Świetny, śliczny Garten Park, Kienbergpark, bo właśnie na Kienbergpark się znajduje, a obok Kienbergpark mamy Ogród Świata. Tam, tutaj jak widzicie, ta kolejka prowadzi, łączy stację metra z tym Ogrodem Świata. Także można tam sobie wysiąść i zaraz przy U-Bahnie jest kolejka i sobie zrobić małą wycieczkę. Jest prześlicznie. Węglowodany zarzucone i nie pozostało nic. Jak się sobie pobiegać. Tutaj jest naprawdę ślicznie. O. Tu jesteśmy w tym miejscu. A słuchajcie, tam jest te metro i można sobie fajnie tutaj przejść zaraz. No jest troszeczkę ludzi. Nie jestem sam. Tu taki jest most, przez który przebiegniemy. I tu po lewej taki stawik. Proszę bardzo. Tu jest można fajnie pochillować, usiąść nad wodą. Fajny klimacik.
Leżak rozłożyć i pochillować sobie. Śliczne miejsce, fajne, spokój, woda odpręża, relaksuje. Kocham wodę. <laughs> Chyba każdy uwielbia spędzać czas nad wodą. Uspokaja. <laughs> Tam już widzę, ktoś już z rana sobie robi trening, także jest klimat. A naszym celem jest na tą górę się dostać, tak? Chciałbym na samą górę się dostać. Tam, gdzie widzimy te wyciągi, do tego, na ten sam ogród, na sam ten szczyt się dostać. Także musimy trochę schodków pokonać zaraz. Także ruszamy na samą górę. Tu jest ścieżka, są schody, także chyba tutaj dobrze biegnę. No i tu można pokonywać sobie fajne pięterka i chyba biegać sobie w jedną, w drugą stronę. Ale skla! <laughs> A też ludzi biega. Tu będzie wysiłek. Tu pan mnie kieruje, że na samą górę, tędy, a później sobie tymi ścieżkami zbiegnę. Uch. No, powiem wam, że tu będzie ciężko tam się na tą górę wdrapać. Złapałem tak zwaną lekką butlę, słuchajcie. Po tych schodkach wspinać się nie jest takie proste, jakby się wydawało. Na ten ogród tutaj wbiec. Lekkie wyzwanie jest. Na czczo. <laughs> Nic. 2 sekundy odpoczynku i lecimy dalej.
Zostawić wodę, słuchajcie. Trzeba trochę pracować nad tym. Słyszę kury, gdzie jestem w Tajlandii. Na każdym rogu kury jakieś pływają. Zbliżamy się do końca. Ja, danke. Jest ta kolej i można wjechać tu na samą górę. A my jeszcze chcemy na tam na samą górę wbiec, <clears throat> żeby zobaczyć wszystko z góry. Tutaj przed chwilą mi pan powiedział, że tu przez tą bramę i tam na samą górę mogę wejść. Jesteśmy na górze. Jestem na górze i tutaj zaraz jeszcze wbiegnę na sam szczyt. Także z samej góry będzie to całe miasto będziemy mogli zobaczyć. Jest restauracja, gdzie można sobie tutaj usiąść pewnie wieczorem. Tutaj nie ma gdzie usiąść. Jest pięknie. Czekajcie, z drugiej strony, tutaj z drugiej strony. Jakoś mam taki trochę lęk. A stamtąd zaczynaliśmy. Dokładnie stamtąd ruszyliśmy. I tutaj biegliśmy na samą górę, na sam szczyt Garten der Welt. Jeszcze jedno pięterko.
Tam jest ten stawik. Biegliśmy, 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 a wyruszyliśmy dokładnie z tego miejsca. Kawałeczek drogi z tymi schodkami. Można troszeczkę pobiegać sobie tutaj. A z kolei tam mamy wieżę telewizyjną z tej strony. Tutaj może będzie widać. O właśnie. Tam Alexanderplatz. No nic. Powolutku będziemy zbiegać. No nic, zbiegamy z powrotem. Może zrobimy sobie takie okrążenia. Tutaj biegliśmy teraz schodkami do góry. Zrobimy sobie okrążenia dookoła. Jak widzieliście, są takie ścieżki, gdzie można sobie wbiec dookoła. Także zrobimy sobie teraz drogę powrotną, obiegając tutaj ten szczyt. Schodzimy, schodzimy już powolutku. Można naprawdę troszeczkę kalorii zgubić. Jest na czym. Te ścieżki, te schody robią robotę. Jest gdzie tutaj pobiegać. O. Przejdziemy tutaj. Tu jest ten park się zaczyna. Chyba tutaj trzeba płacić. Tutaj trzeba zapłacić, żeby wejść właśnie do tego parku, tak? Nie wiem, nie wiem, nie rozumiem tej sytuacji, ale trzeba tutaj jakiś bilecik kupić, żeby wejść do tego ogrodu, ogrodu świata, jak oni tutaj, jak to jest tutaj nazwa mówi, Garten der Welt. Ale myślałem, że to jest za darmo całkiem. Wracamy. Chciałem przebiec po prostu tą stronę, tam wejść, no ale no co, no ja tam nie widzę nic takiego nadzwyczajnego, żeby wnosić opłaty zaraz. No nie wiem. Cofamy się.
Ruszajmy się, ale świeżo, świeżutko. Jak jest taka możliwość, ruszaj się, bo naprawdę wyjść sobie, pobiegać. Nie ma nic lepszego w taką pogodę. Jeszcze jest tak chłodnawo. Nie ma jeszcze takiego powietrza gorącego. Fajne uczucie. Fajna opcja w ogóle tutaj porobienia takich stacji na tych odcinkach. Zrobić takie przystanki porobić, żeby można było w trakcie biegania sobie chwilę zrobić przerwy i przypompować. No tak jest ta ławka, to co? Zrobimy kilka skłonów i lecimy dalej. Trochę stretchingu, trochę brzuszków porobiliśmy. Biegniemy do drugiej stacji. Widzę, że tutaj faktycznie porobili w ten sposób, że co jakiś odcinek dali jakieś urządzenie. I tu widzę, jest kolejne jakieś jest. Widzimy, że jest ekstra. Może pobiegniemy dalej. Balans. Jest gdzie sobie trochę pobiegać, poruszać się.
No i my tam byliśmy u góry. Ten, co widzieliście, ten metalowy most tam prowadzi. I my tutaj pod nim przebiegamy. I chyba tutaj będziemy zaraz w miejscu docelowym, czyli naszej mecie. Zrobiliśmy takie koło, myślę. Ogród Świata piszecie. Niestety trzeba ponieść opłatę. O, spójrzcie, jak ślicznie tutaj jest.
Fajne. Zatoczyliśmy koło. Tutaj widzimy te wyciągi. Byliśmy na samej górze. Z góry zbiegliśmy. I tutaj teraz dołem wracamy. Wracamy z powrotem. Wracamy. Wracamy. Rundkę niezłą zrobiłem. Jest gdzie biegać, naprawdę. Tutaj po tych schodach. Później na samą górę z góry. Te przystanki, drogi się ciągną i ciągną. W pewnym momencie myślałem, że gdzieś się zgubiłem, bo tak biegnę i biegnę i końca nie ma. Tam jest kilka tych dróg, gdzie można wracać. One wszystkie się łączą i jest gdzie biegać po tych schodach, także można trochę kalorii popalić. <laughs> Ludzie biegają. Także jest klimacik tutaj. Żeby tutaj, no i tu można bardzo szybko i łatwo dojechać. Stacja Kienberg. Kienberg. I jesteście na miejscu. Wychodzicie i dosłownie tu jest przy stacji metra. Albo bezpośrednio z Alexanderplatz U-Bahną, U5 w kierunku Chynów. Parę stacji, bodajże 10, chyba 10 będzie stacji. Na Kienberg wysiadacie i jesteście na miejscu. Tutaj. Także łatwo można szybko dojechać. Tutaj te U-Bahny szybko jeżdżą. Nic, ja uciekam.